Witam Was bardzo serdecznie w miejscu aktywności lokalnej Studnia, która działa przy filii Bielańskiego Ośrodka Kultury na Estrady sto dwanaście. Miejscem, misją tego miejsca jest to, żeby zbliżać ludzi i wspierać Was w tym, żebyście żyli bliżej siebie i bliżej natury. No, teraz jest to tym bardziej wyzwanie, dlatego przygotowaliśmy dla Was ten materiał, żeby Was wesprzeć w tym, jak możecie bardziej zadbać o siebie, o swoje zdrowie, o swoje samopoczucie, jak możecie wzmocnić Waszą odporność naturalnymi metodami. I o tym będzie ten dzisiejszy film. Przygotujemy dzisiaj razem pastę z kurkumy i złote mleko. Opowiem Wam też trochę o tym, jak to w ogóle działa, że kurkuma ma tak niesamowite właściwości wspierające nasze zdrowie na różnych poziomach. I może od tego właśnie zacznijmy. Inspiracją dla dzisiejszego warsztatu jest Ajurweda. To jest taka starohinduska sztuka leczenia, a właściwie sztuka zachowywania takiej równowagi psychofizycznej zwanej zdrowiem. Ajurweda jest jednym z systemów leczenia, zresztą też wpisanych przez Światową Organizację Zdrowia do takich, jako jedna z form terapii i dbania o zdrowie. No to zaczynamy. Bohaterem dzisiejszego filmu będzie to oto kłącze. Jest to ostryż długi, zwany inaczej kurkumą, z łaciny curcuma longa, nazywana czasami też szafranem indyjskim. Ta oto przyprawa rośnie w Indiach, ale też w wielu krajach tropikalnych. Jest z rodziny imbirowatych, więc to jest, tak powiedziałabym, kuzynka imbiru. Jest to też kłącze, rośnie w ziemi. Bardzo, bardzo ciekawa przyprawa. Tak naprawdę powiedziałabym, że to jest jedna z najzdrowszych przypraw na świecie. Chyba żadna inna przyprawa, tak jak kurkuma longa, nie jest przebadana przez naukowców. Poświęcono jej bardzo wiele badań, które udowodniły, że ma właściwości niesamowite przeciwzapalne, więc potrafi tak naprawdę naprawiać nasz organizm od środka, gdy ją zażywamy w różnych schorzeniach. Ma właściwości przeciwnowotworowe, więc cudownie wspiera leczenie chorób nowotworowych. Ma też właściwości takie, że obniża poziom cukru, więc jest korzystna przy cukrzycy. Jej właściwości przeciwzapalne są też wykorzystywane w leczeniu między innymi demencji starczej. I kurkuma cudownie wspiera naszą odporność, wzmacnia nasz system odpornościowy, jest więc doskonałą przyprawą po to, żeby sobie radzić z różnego rodzaju infekcjami, z różnego rodzaju przeziębieniami, grypami, z czymkolwiek, z czym tam się może zmagać człowiek.
Jeżeli chodzi o kurkumę, tak, tak wygląda kurkuma, tak rośnie, tak, w ziemi jako, jako korzeń. Tak wygląda kurkuma już przetworzona do postaci proszku, już zmielona. Ja Was bardzo zachęcam do tego, żeby mm, korzystać raczej z kurkumy ekologicznej, dlatego że jest ona dość często mm, podrabianą przyprawą. Miesza się ją z różnymi proszkami, mąkami, e, nawet sama nie wiem z czym. E, co bardzo łatwo jest sprawdzić, jak kupicie sobie kurkumę w postaci korzonka suszonego i ją sami zmielicie w domu. Ona jest bardzo twarda wówczas, więc wymaga to jakiegoś takiego wysokoobrotowego e, urządzenia. E, I powąchacie taką kurkumę, którą sami zrobiliście, i powąchacie taką zwykłą kurkumę ze sklepu, to szybko zorientujecie się, jaka jest różnica. Więc jeśli już kupujecie kurkumę w proszku, to bardzo Was zachęcam do tego, żeby była to przyprawa ekologiczna, tak, w jakimś sklepie ekologicznym. Możecie oczywiście też używać świeżej kurkumy, ale tutaj bardzo ważna rada dla osób, które będą to robiły pierwszy raz, koniecznie użyjcie rękawiczek. I ja to zrobię teraz, żeby Wam pokazać, <laughs> jak wygląda taka świeża kurkuma. Trzeba ją obierać w rękawiczkach, bo ona bardzo, bardzo brudzi. Zobaczcie, ona jest w środku bardzo pomarańczowa. Tak naprawdę kurkuma też była znana najpierw jako barwnik. Hmm? Ona służy na przykład do barwienia ryżu, używało się jej też nawet do barwienia tkanin. Więc jak obieracie sobie taką kurkumę, to koniecznie załóżcie rękawiczki. Uważajcie też, jeśli macie na przykład jasny blat kuchenny, żeby jej nie położyć ani obierków z kurkumy na tym blacie, dlatego że po prostu ona go momentalnie pobrudzi. Brudzi też trochę niestety naczynia, czyli na przykład jak będziecie gotować kurkumę, to możecie zauważyć, że jasny garnek się ubrudzi. Tak wygląda obrana kurkuma. Momentalnie zobaczcie żółte rękawiczki, momentalnie żółte palce. To oczywiście się zmywa z czasem, no ale po co brudzić ręce, warto użyć rękawiczek. Ja osobiście używam świeżej kurkumy, zarówno jak robię sobie jakieś koktajle, ale też używam kurkumy na przykład jak robię jakiś bulion warzywny, gotuję jakąś zupę. Lubię wrzucić do niej kawałek korzonka kurkumy, bo daje taki ciekawy, troszeczkę ostrawo-gorzkawy posmak i to też jest specyficzna cecha kurkumy, ten taki jej gorzkawy smak, który my w naszej kulturze nie do końca jesteśmy do niego przyzwyczajeni, natomiast Ajurweda bardzo ceni gorzki smak, dlatego że on cudownie wspomaga nasze trawienie i też warto o tym wiedzieć, jest to jedna z właściwości leczniczych kurkumy, wspomaga nasze trawienie. Dzięki temu właśnie gorzkiemu smakowi, więc warto, warto z niego korzystać. Przygotujemy na dzisiejszym, na dzisiejszym tutaj warsztacie małym, przygotujemy dwie rzeczy, które możecie stosować z powodzeniem na co dzień, żeby wzmacniać swoje zdrowie, wzmacniać odporność, ale też poprawiać swoje samopoczucie.
Pierwsza będzie pasta z kurkumy, która jest takim punktem wyjścia do przygotowania drugiego produktu, czyli złotego mleka. Pastę z kurkumy robimy w ten sposób, że potrzebujemy mieć pół szklanki wrzątku, tak, pół szklanki wody. Ja tutaj już mam ten, tą wodę przygotowaną w rondelku. Do tego pół szklanki wrzątku dodamy sobie trzy łyżki kurkumy. I teraz powiem Wam tak, e, sami robiąc to, zobaczycie, jakie są Wasze pre- preferencje. Bo pasta może być albo trochę bardziej gęsta, ale może być też rzadsza. Jeżeli w trakcie jej przygotowywania odczujecie, że ona jest za rzadka, możecie dosypać więcej kurkumy. Jeżeli stwierdzicie, że jest za gęsta, możecie dolać trochę wody. Ja lubię, jak ta pasta jest gęsta, z kilku powodów, o których powiem Wam więcej za chwilę. Odpalam więc już kuchnię, włączam wrzątek i może też ważna informacja, dlaczego wrzątek i dlaczego, e, dlaczego gotowanie kurkumy, to może Was zastanowić. Więc to też udowodniły badania naukowe, że kurkuma, która, której tak naprawdę aktywną substancją jest kurkumina, ona tak jakby aktywuje się wtedy, kiedy jest gotowana przez około siedem do ośmiu minut. I to jest pierwsza rzecz, którą warto zrobić, żeby wzmocnić działanie kurkumy na nasz organizm. Drugą rzeczą, jaką warto zrobić, żeby aktywować to działanie kurkumy, to jest do tej pasty kurkumowej, do kurkumy w ogóle, dodać pieprz, który też sprawia, że około osiemdziesiąt razy bardziej, osiemdziesiąt razy bardziej te substancje aktywne są przy, przyswajane przez nasz organizm. Za chwileczkę dodam ten pieprz, ale zobaczcie, ja tutaj cały czas mieszam, bo to jest bardzo ważne, żeby to się nie przypaliło. To jest bardzo ważne, więc musimy, jak będziecie robić tą pastę z kurkumy, to po prostu cały czas mieszajcie. Cały czas. Piękny żółty kolor, który też poprawia samopoczucie. Teraz ile tego pieprzu? Pieprzu w przepisach ajurwedyjskich mówi się o szczypcie pieprzu. Im więcej go dacie, tym oczywiście będzie bardziej pikantna ta pasta, więc jeżeli na przykład chcecie uraczyć dzieci tym cudownym remedium, to raczej nie używajcie tego pieprzu za dużo, ale jeżeli lubicie taki ostrzejszy smak, to śmiało możecie z tym pieprzem zaszaleć. Niektórzy dodają do tej pasty z kurkumy też od razu imbir w trakcie gotowania, dlatego że imbir poprzez swoje prozdrowotne właściwości, takie rozgrzewające, on też tak jakby zwiększa to działanie kurkumy. Więc ja tutaj mam imbir w postaci suszonej, też go dam dosłownie szczyptę.
do naszej pasty kurkumowej i mieszam. siedem osiem minut e, musicie taką pastę gotować, cały czas mieszając. I co ciekawe, tak przygotowaną pastę ją możemy przechowywać nawet dwa tygodnie w lodówce, koniecznie w lodówce, i dodawać sobie ją każdego dnia, czy przygotowując złote mleko, czy na przykład do zupy, czy do jakiegoś sosu, czy nawet przy infekcjach gardła, czy infekcjach takich, wiecie, takich przeziębieniach, zażywając w postaci pastylki, czyli bierzesz sobie na czubek łyżeczki wielkości ziarnka grochu albo nawet trochę więcej, jeżeli to jest jakaś mocna infekcja, nawet trzy razy dziennie. A w przypadku początku infekcji to nawet możesz zażywać taką pastę z kurkumy co kilka godzin w postaci takiej tabletki, popijać wodą. Ja na przykład bardzo lubię robić sobie rano taki koktajl kurkumowy. Biorę sobie pół łyżeczki kurkumy, wyciskam sobie sok z cytryny, dodaję porządnie ciepłej wody, ale nie wrzącej, tylko porządnie ciepłej wody, takiej, żeby móc ją od razu wypić. Jeżeli ktoś z Was może, lubi, używa miodu, to można sobie to dosłodzić też miodem, wypić rano taki shot kurkumowo-cytrynowy. E, można sobie też dodać imbiru, jak ktoś potrzebuje się rozgrzać. E, no i to jest cudowne wsparcie dla naszego zdrowia, bardzo, mm, bardzo wspomagające odporność. E, kurkuma oczywiście jak wszystko, jak każda naturalna metoda e, wspomagania zdrowia, to jest ważne, żeby, mm, żeby być regularnym, żeby być systematycznym, tak? Czyli dobrze sobie jest zrobić, jeżeli na przykład chcesz skorzystać z tych przeciwzapalnych właściwości kurkumy, chcesz wspomóc swoje zdrowie tak bardziej całościowo, to możesz sobie zrobić taką nawet dwudziestojednodniową do czterdziestu dni kurację. Codziennie po prostu pić czy złote mleko, czy właśnie ten koktajl taki poranny, o którym Wam powiedziałam, po to, żeby, żeby był ten efekt, tak? Jednorazowo jak to zrobisz, no to, to nie zadziała. Już ona powoli gęstnieje, no bo wiadomo, że woda wyparowuje, więc pasta staje się coraz gęstsza. siedem osiem minut, nie krócej. Tak? To jest też udowodnione badaniami naukowymi, żeby to było te siedem osiem minut gotowania pasty z kurkumy. I to jest o tyle dobre, że robisz to raz na jakiś czas, nie musisz tego robić za każdym razem, trzymasz sobie to w lodówce, wyciągasz i dodajesz sobie do zupy, do sosu, do koktajlu. Jak boli Cię gardło, to tak jak mówiłam, robisz sobie, jak ta pasta zgęstnieje Ci w lodówce, ona stanie się naprawdę gęsta, to robisz sobie nawet taką kulkę, połykasz tą kulkę i ją popijasz wodą, czyli masz taką tabletkę.
Oczywiście firmy farmaceutyczne bardzo szybko zorientowały się, jak kurkuma cudownie działa, więc opracowały całą masę różnego rodzaju tabletek bazujących na kurkuminie. Po prostu możecie też kupić oczywiście wyciąg z kurkumy w postaci tabletki. Myślę, że dużo korzystniejszą jest jednak naturalna forma. Natura nas wspiera zawsze najlepiej, więc śmiało korzystajcie z tej przyprawy, z korzonka. Korzonek już w Polsce jest powszechnie dostępny, można kupić go w wielu sklepach. Zwykle znajduje się tuż obok imbiru. No i co ciekawe, bo może Wam się tak wydawać, że mm, korzeń świeżej kurkumy będzie bardziej wartościowy. No nie jest tak do końca. Prawda jest taka, że suszona kurkuma ma, powiedziałabym, nawet takie same właściwości, bardzo podobne właściwości. Wcale nie jest uboższa e, od świeżej kurkumy w postaci korzonka. Moja pasta stała się już porządnie gęsta, zobaczcie, widzicie? Pamiętajcie tylko, żeby nie przechowywać jej w pojemniku plastikowym. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby ją przechowywać w pojemniku szklanym. Plastik się do tego po prostu nie nadaje, zresztą wchodzi w interakcję też z substancjami aktywnymi zawartymi w kurkumie. Mam przygotowany już szklany słoiczek, którego użyję do tego, żeby przełożyć pastę. Nic mi się nie przypaliło, więc też użyjcie takiego garnka, który nie ma tendencji do przypalania. Ale jak będziecie mieszać, to na pewno wszystko się uda. Ok. Moja pasta jest już gotowa. Przykładam ją zatem do słoiczka i za chwilę użyję jej do przygotowania napoju joginów tak zwanego. Złotego mleka, Golden Milk. Wiele informacji na temat złotego mleka znajdziecie w internecie. Ja dzisiaj podzielę się z Wami takim bazowym przepisem na ten cudowny eliksir. I to, co może Was zainteresować, To to, że e, złote mleko nie tylko wzmacnia naszą odporność, jest to napój wzmacniający, nie tylko poprawia odporność, z dodatkiem odpowiednich przypraw, o których też dzisiaj odpowiem, on ma właściwości rozgrzewające, działa bardzo fajnie w profilaktyce różnego rodzaju infekcji, przeciwzapalnie, antynowotworowo, ale ważna rzecz dla nas na teraz, szczególnie myślę ważna, jest taka, że to jest napój, który też poprawia nastrój. Ma udowodnione właściwości antydepresyjne, poprawia samopoczucie. Więc nawet jeśli jesteś osobą zdrową, yy, śmiało wypróbuj ten przepis, zobacz, możesz złote mleko przygotować, tak doprawić, że jestem pewna, że będzie Ci smakować. I teraz jak robimy złote mleko? Złote mleko oczywiście w Indiach, w tym oryginalnym przepisie, wykonywało się z krowiego mleka. Tak? Tam w Indiach są też specjalne odmiany krów, które mają takie garby. I rzeczywiście, gdy byłam w Indiach i próbowałam tego mleka, ono nawet smakuje zupełnie inaczej. Tak? To są te ich święte krowy, one są hodowane w odpowiedni sposób. Ich mleko naprawdę smakuje zupełnie inaczej i nawet dla mnie, osoby, która mam swego rodzaju nietolerancję krowiego mleka, czułam się świetnie po wypiciu tego, tego mleka tamtejszego. Natomiast nasze krowie mleko nie dla każdego jest wskazane, zwłaszcza teraz, gdy, gdy te krowy są hodowane z użyciem dużej ilości antybiotyków, więc ja rekomendowałabym użycie mleka roślinnego do tego przepisu. Mleka roślinnego takie, jakie lubicie. Ja akurat w dzisiejszym przepisie używam mleka migdałowego. Już mam je tutaj przygotowane w garnku. Wlałam cały litr, czyli cztery szklanki. Jak kupujecie tylko mleko roślinne, proszę zwracajcie uwagę, czytajcie składy, dlatego że niektóre te mleka są dosładzane, mają jakieś dodatki, które wcale nie są tam potrzebne. Oczywiście takie mleko roślinne możecie też zrobić sami w domu. Jest to bardzo prosta rzecz. W przypadku mleka migdałowego trzeba tak naprawdę tylko namoczyć migdały i potem w wysokoobrotowym naczyniu je zmiksować, odcedzić to przez jakieś sitko. Są też urządzenia do robienia mleka domowego roślinnego, z których też możecie skorzystać. Alternatywą dla mleka migdałowego może być mleko owsiane, które też ma bardzo fajne działanie, bardzo fajne właściwości i bardzo przyjemny smak. Jak ktoś lubi, może to być kokos, może to być mleko ryżowe. Testujcie, sprawdzajcie do woli. Mleko migdałowe ma o tyle fajne właściwości, że na przykład w przypadku infekcji gardła, w przypadku bólu gardła, ono ma też takie działanie nawilżające, które może łagodzić jakieś takie, wiecie, zdarte od kaszlu na przykład gardło. Więc to może być dobry, mm, dobry pomysł, żeby użyć takiego mleka. I teraz zobaczcie, mam tutaj cztery szklanki mleka, więc użyję sobie do mojego przygotowania mojego złotego mleka cztery łyżeczki pasty kurkumowej. Czyli przepis jest prosty. Na jedną szklankę mleka używasz jedną łyżeczkę.
Cztery łyżeczki. Mieszam, zobaczcie, moje złote mleko już wygląda jak złote mleko nawet. <laughs> Więc to jest pierwsza ważna rzecz. W mojej paście kurkumowej mam już pieprz. Pamiętacie, jak gotowałam pastę kurkumową, dodałam pieprzu. Jeżeli mam ochotę trochę więcej tego pieprzu, bo lubię taki ostry smak, to mogę jeszcze tutaj do mojego złotego mleka dodać tego pieprzu, ale nie jest to już konieczne. Co mogę jeszcze dodać do mojego złotego mleka? Mogę dodać jeszcze trochę imbiru, jeżeli lubię taki smak też imbirowy. Ja akurat lubię, więc trochę jeszcze go dodam. Wtedy ten też napój złotego mleka będzie bardziej rozgrzewający. Na przykład załóżmy, jeżeli zmarzliście albo przemokliście, to to będzie dobry pomysł. Mogę dodać też e, przyprawy inne, albo kardamon, albo gałkę muszkatałową, jeżeli lubię takie smaki. Mogę też wrzucić goździki. Ja akurat, e, ponieważ nie mam dzisiaj e, ani gałki muszkatałowej, ani ziaren kardamonu, ale mam za to olejki. E, olejki aromaterapeutyczne, czyste esencje roślin, więc zakroplę jedną kropelkę gałki muszkatałowej, to będzie też intensywniejsze w smaku, i jedną kropelkę kardamonu. To da mi taki bardziej aromatyczny mm, posmak mojego złotego mleka. I na sam koniec, jak już przestygnie moje złote mleko, mogę dodać miodu. I to jest ważne, żeby nie dodawać tego miodu do wrzącego, gorącego mleka, do porządnie gorącego, tylko jak ono już przestygnie, jak już będzie miało tak około czterdzieści stopni, to wtedy do smaku dosładzam sobie miodem. Jeśli mogę, jeśli miód mi służy. Jeżeli potrzebuję dosłodzić, a nie mogę miodu, no to możecie użyć innej substancji słodzącej, na przykład erytrytolu, albo ksylitolu, albo stevii, albo syropu klonowego. Raczej używajcie jakichś naturalnych substancji słodzących, raczej nie cukru, bo cukier też niezbyt służy naszemu zdrowiu, więc tak, możemy użyć. Mieszamy porządnie i zobaczcie, jakie to proste. Złote mleko już jest gotowe. Dzięki temu, że miałam gotową pastę kurkumy, mogłam je naprawdę zrobić szybko. Całość trwała około dziesięć minut, więc to nie jest, nie zajmuje dużo czasu, a naprawdę warto. Szczególnie korzystne jest picie złotego mleka tuż przed zaśnięciem, bo ono też ma takie właściwości, że po prostu wycisza nasz układ nerwowy, pomaga nam zasnąć. Czyli jeżeli na przykład cierpisz na bezsenność i chcesz się też wspomóc naturalnymi metodami, możesz sobie taką szklankę ciepłego złotego mleka wypić. Wlewam sobie moje złote mleko do szklaneczki.
Nie jest akurat bardzo gorące, więc mogę już użyć miodu do dosłodzenia go. Miód też możecie poszaleć, użyć takiego miodu, jaki lubicie. Wiadomo, że na przeziębienia dobry jest lipowy, spadziowy, który też wzmacnia płuca i nasz układ odpornościowy. Ja akurat lubię, jak to złote mleko nie jest zbyt słodkie, więc dałam tylko pół łyżeczki miodu. Jeżeli wolisz bardziej słodki napój, możesz użyć więcej. I na zdrowie. Mm, jest pyszne. Bardzo Wam polecam, zachęcam Was do takiego dbania o swoje zdrowie holistycznymi metodami, naturalnymi metodami. Dziękuję Wam, że byliście dzisiaj ze mną. Zapraszam Was do obserwowania mojego fanpage'a Sztuka Dobrostanu. Ja nazywam się Sylwia Buczak. Współpracuję z Bielańskim Ośrodkiem Kultury już od kilku lat, w tym, żeby też Was wspierać w dbaniu o siebie, w dbaniu o zdrowie, w odkrywaniu pełni swojego potencjału. Dziękuję Wam bardzo.